Cześć, przyjaciele! Dziś mamy bardzo ciekawy temat. Toyota RAV4, rok modelowy 2025 w wersji 2.5 Hybrid 4x2 Style z pakietem VOLL, systemem audio JBL, kamerami 360 stopni oraz skórzanym wnętrzem. To nowoczesny hybrydowy SUV, który łączy praktyczność, komfort oraz sprawdzoną niezawodność Toyoty. Z zewnątrz RAV4 zachowuje swój rozpoznawalny, solidny design z wyraźnymi liniami, oświetleniem LED i pewnym wyglądem na drodze, dobrze sprawdzającym się zarówno w mieście, jak i w dłuższych podróżach. Wnętrze zostało zaprojektowane z myślą o ergonomii i jakości materiałów, oferując skórzane fotele, nowoczesny system multimedialny z wysokiej jakości dźwiękiem JBL, cyfrowe wyświetlacze oraz wygodną pozycję za kierownicą dla kierowcy i pasażerów. Toyota RAV4 2025 jest wyposażona w układ hybrydowy łączący silnik benzynowy i elektryczny o łącznej mocy 160 kW lub 218 koni mechanicznych. Automatyczna skrzynia biegów zapewnia płynną i komfortową jazdę. Rzeczywiste zużycie paliwa w cyklu mieszanym wynosi zazwyczaj około 5-6 litrów na 100 km, co jest bardzo dobrym wynikiem w tej klasie. Toyota RAV4 jest produkowana w zakładach Toyota Motor Corporation, w tym w Japonii, która nadal pozostaje ważnym centrum produkcji i kontroli jakości. Ten samochód jest skierowany do osób poszukujących niezawodnego, oszczędnego i nowoczesnego technologicznie hybrydowego crossovera do codziennego użytku oraz dalszych podróży. Dziękujemy za oglądanie i serdecznie dziękujemy za polubienia. Subskrybuj, jeśli kochasz motoryzację. Do zobaczenia!